Co trzeba załatwić po odbiorze mieszkania od dewelopera? Podczas odbioru mieszkania to wiemy, spisujemy listę usterek na protokole. Deweloper musi te usterki Państwu usunąć w terminie 30 dni. Poza tym zwykle podczas odbioru technicznego mieszkania następuje przekazanie kluczy. Czasami to przekazanie kluczy jest odsunięte na moment, kiedy deweloper usunie wszystkie usterki i mówi Państwu, że teraz można odebrać klucze. I załóżmy już, że mamy te klucze. Pytanie, co w tym momencie, gdy już mamy klucze mieszkania lub domu od dewelopera, co warto ogarnąć? No to mamy kilka kategorii rzeczy. Pierwszą kategorią z rzeczy, na pierwszy tak naprawdę priorytet, no to będzie podpisanie umów z dostawcami mediów, tak? Bo nikt tych umów za Państwa nie podpisze. Więc takim protokołem odbioru trzeba się udać zarówno do zakładu energetycznego, czyli do firmy sprzedającej energię. Jeśli mamy podłączony gaz, do firmy sprzedającej gaz. Ze wszystkimi dostawcami wypadałoby umowy podpisać, no bo inaczej nie będzie w mieszkaniu prądu, nie będzie w mieszkaniu gazu. Drugą rzeczą to oczywiście kwestia remontu. Zdecydowana większość nieruchomości w Polsce jest sprzedawanych w tak zwanym stanie deweloperskim. No więc gdy już mamy klucze do mieszkania czy klucze do domu, no to wypadałoby zacząć remont. Trzecią kategorią rzeczy to jest zgłoszenie faktu, że jesteśmy właścicielami mieszkania do różnych organów. I tutaj proszę zauważyć, że powiedziałem zgłoszenie faktu, że jesteśmy właścicielami mieszkania, dlatego że my właścicielami mieszkania od dewelopera nie będziemy w momencie odbioru nieruchomości. My właścicielami stajemy się dopiero w momencie podpisania umowy przeniesienia własności. Więc na przykład obowiązek zgłoszenia do Urzędu Skarbowego takiej specjalnej deklaracji dotyczącej podatku od nieruchomości, który spoczywa na nabywcy, ten obowiązek pojawi się dopiero w momencie podpisania umowy przeniesienia własności. Więc po odbiorze tak naprawdę to jedynym obowiązkiem dla nabywcy poza koniecznością rozpoczęcia remontu i wykończenia i poza koniecznością doprowadzenia do tego, żeby deweloper usunął wady i usterki zidentyfikowane w mieszkaniu, no to będzie podpisanie umów z dostawcami mediów. Oczywiście czasami poszczególna wspólnota mieszkaniowa może mieć jakieś własne wymagania, tak? Czyli może na przykład chcieć dostać jakąś deklarację dotyczącą, nie wiem, liczby osób mieszkających w mieszkaniu, dotyczącą polityki skrzynek pocztowych, dotyczącą jakiejś polityki dotyczącej rowerowni. Fajnie sobie ze wspólnotą takie kwestie ustalić, fajnie sobie zadzwonić do osoby zajmującej się administrowaniem budynku w ramach wspólnoty, natomiast zasadniczo to są wszystkie obowiązki po odbiorze mieszkania, które należałoby spełnić i innych niż te, o których powiedzieliśmy sobie w tym filmie, nie ma.